Dzień dobry wszystkim, tutaj Max i dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją latającą wyspę w Minecrafcie. No tutaj mamy taki guziczek, który nas teleportuje. Tutaj sobie króliczek wielkanocny hasa, no bo już niedługo Wielkanoc. Teraz jest Wielki Post, jak ja to nagrywam. No i tutaj zaraz sobie pójdziemy na wyspę moją. No to jest mój pierwszy filmik, a więc proszę bardzo o wyrozumiałość, gdyż, no wiecie, zawsze musi być ten pierwszy raz. F5. No, to co? Idziemy. Tutaj. No i jesteśmy. Welcome to the Floating Island. No i na tej wyspie mieści się zamek. No tutaj mamy dywan czerwony, tutaj mamy te nasze sztandary tak zwane. I tutaj jest nasz król. Król Mieczysław I Cierpliwy. No i on tutaj ma swoje jabłko, berło. No i on jest za barierą, czyli za polem siłowym takim jakby. No i on tutaj sobie siedzi na tym tronie. No, tak. No i teraz tutaj sobie idziemy. Tutaj mamy salę balową. Tutaj sobie możemy potańczyć, szafy grające, można muzykę włączyć. No a tutaj mamy ławę taką. No, widownię. No, tutaj sobie siedzą i patrzą. Tutaj wchodzimy sobie na górę i jest królewska sypialnia. No tutaj ma łóżko, ma lampki. No i co? Tutaj jest jego kącik do enchantingu. Możemy sobie pozaklinać coś. No i ma skrzyneczkę oczywiście, crafting table, piecyk. No, tutaj sobie wchodzi, ma toaletę. No i tutaj sobie ma umywalkę, no i co? Tutaj natomiast przechodzimy do jadalni. W jadalni tutaj sobie mamy stołeczki, możemy pobiesiadować. A jest co zjeść. Mamy bardzo dużo tutaj jedzenia. I co? I to jest tyle tutaj. W zamku to tyle. W zamku jeszcze wieże są. No tutaj ładnie mamy liany zrobione. No tutaj jeszcze taka kopułka. W środku nic nie ma, ona jest tylko dla efektu.
No i co? I teraz zajmiemy się wieżą. No wieże wszystkie wyglądają dokładnie tak samo, a więc zwiedzimy sobie tylko jedną. Tutaj sobie niby wchodzimy. No i mamy wieżę. Wchodzimy w górę. No a tak przy okazji już mówiąc, ten zamek cały był budowany przeze mnie. No i tutaj na wieży, no co, na wieży nie ma nic ciekawego, są tylko działka 4, czyli dispensery wypełnione strzałami. No ja tutaj z nich już trochę strzelałem, a więc, no ale tutaj one są. I one strzelają. No i na każdej wieży jest tak samo. Na dworze. Na dworze nie ma nic ciekawego. Są jeziorka. Tutaj są też wodospady, możemy sobie zeskoczyć. No i tutaj co? Tutaj mamy ławeczkę. Tutaj z przodu jeszcze. Gdzie ten przód? No tutaj. Tutaj mamy jeszcze sobie fontannę, dwie ławeczki, no i tabliczkę na powitanie. I jeszcze sobie włączę ten tryb widza tak zwany, czyli Spectator Mode. Game Mode 3. I wam pokażę to tutaj wyspę od środka. No w środku tutaj, prawdę mówiąc, no to jest pod salą balową, te lampy są zasilane tymi pochodniami. A tutaj pod spodem jest jeziorko takie i dungeon. Zajrzymy sobie do tego dungeona. Tutaj w środku trochę tutaj nawkładałem tych rzeczy. No i co? I to już tyle. To już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. No i jeszcze raz wam mówię, no to jest mój pierwszy filmik, a więc przepraszam was bardzo za wszelkie niedociągnięcia. I co? No i do widzenia.